Zamek Piastowski w Gliwicach to jedno z najstarszych miejsc w mieście. Powstał w czternastym wieku jako element miejskich fortyfikacji z basztami i murem obronnym. Z czasem przekształcił się w rezydencję, potem służył jako arsenał, magazyn, więzienie, a nawet folwark. Przez wieki zmieniał wygląd i przeznaczenie, ale nigdy nie zniknął z mapy Gliwic. Dziś mieści się tu oddział Muzeum w Gliwicach. W środku znajdziemy wystawy archeologiczne dokumentujące życie na tych terenach od epoki kamienia aż po średniowiecze. Są tu też zbroje historyczne, pamiątki cechowe, zdjęcia z dawnych lat, artefakty z powstań śląskich i okresu plebiscytowego. Oprócz stałych ekspozycji odbywają się tu warsztaty, wystawy czasowe i wydarzenia historyczne. To idealne miejsce, żeby na chwilę przenieść się w czasie i poczuć ducha dawnych Gliwic. Nie brakuje też elementów śląskiej kultury. Można zajrzeć do tradycyjnej kuchni czy izby wiejskiej z początku dwudziestego wieku.